Jest środa, piątego lipca. Trening barków z ramionami. Jak zwykle rozpoczynam z gumami. To znaczy teraz robię czwartą serię. Druga seria z gumą twardości trzy. Nie liczyłem. Zadziwia mnie brak mięśni między łopatkami. Widać ścięgna, które są przyczepione do kręgosłupa. Tak to wygląda ta moja redukcja, że pojawiają się ścięgna zamiast mięśni. Pierwsza seria wznosów na barki. Nie będę zwiększać ciężaru, bo ten lewy bark dalej boli. Nawet przy takim mizernym ciężarze zrobię cztery serie bez nagrywania. Pierwsza seria następnego ćwiczenia. O, kurczę. Przedobrzyłem z ciężarem, zmniejszę. Zmniejszyłem ciężar o półtora kilograma.
I zrobię jeszcze trzy serie. Wczoraj byłem na dziewięciokilometrowym spacerze, właściwie ośmiu. Noga potem była bardziej zaogniona w, w kierunku kostki. Żonie się to nie podobało. A teraz najśmieszniejsza, <laughs> to znaczy śmieszny ciężar. Właściwie to musiałbym to robić z jeszcze mniejszym ciężarem. Zmniejszyłem ciężar i próbuję aktywować ten lewy tył barku. Potem na filmiku zobaczę, jak to wyglądało. Zrobię cztery serie tego, bez nagrywania oczywiście. No i przyszedł czas na ramiona.
I z tym samym obciążeniem zrobię cztery serie. No, suplement do relacji z treningu. Jednak nie wytrwałem i nie wykonałem założonych serii na ramiona. Skończyłem na czterech, na trzech seriach jednak. I teraz jem, kończę jeść posiłek. Tutaj miałem kaszę jęczmienną, pół tego kubeczka oraz dwadzieścia deko piersi z kurczaka. Nie popijałem tego za bardzo, chociaż do, popiję to później tym kompotem i następnie pójdę, <coughs> pójdę na spacer łapać witaminę D ze słońca. Pozdrawiam, do zobaczenia, do jutra.